Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w sumie z tego samego miejsca co ostatnio. Rozpoczynałem odcinek, w sumie też mniej więcej ten sam czas, bo niedziela, godzina piętnasta trzydzieści cztery dokładnie. Ja załadowałem w piątek towar docelowo do Austrii, w sumie ta sama trasa co jechałem półtora tygodnia temu. Załadowałem trzy piętrowalne palety i jedną europaletę. Takie te, te trzy piętrowalne paletki to są dość długie, no bo są dwie na trzy dwadzieścia, a jedna jest po prostu na trzy osiemdziesiąt pięć. No i jedna europaleta, łączna waga pięćset sześćdziesiąt kilogramów. Jadę z tym docelowo na Austrię przy granicy Słowenii. Rozładunek mam jutro niby na godzinę ósmą zero zero, ale firma jest otwarta od szóstej. Jak ja byłem półtora tygodnia temu na tej firmie, to faktycznie normalnie ta firma jest od szóstej godziny otwarta i też po prostu funkcjonują tak, że też już zaczynają rozładowywać auta, więc podstawiam się nie na ósmą, ale na siódmą godzinę. Nawigacja pokazuje mi teraz przyjazd aktualnie na godzinę, no można powiedzieć, że za dwadzieścia pierwsza w nocy, ale myślę, że jakieś dwie godziny sobie zostawię do lotu na rano. Zrzucę się o tej godzinie siódmej, siódmej trzydzieści, no i robota już jest na jutro nagrana, bo podlatuję czterdzieści albo sześćdziesiąt kilometrów na kolejny załadunek, już nie pamiętam dokładnie, i jadę z tym towarem docelowo do Niemiec, w okolice Norymbergi. Zrzucamy we wtorek, no i stamtąd, z tych okolic będziemy się starać coś załadować do Polski, no bo już czas najwyższy będzie zjechać do domu na święta, więc wyruszam dzisiaj tak naprawdę na krótką dyspozycję, niespełna trzy dni. Dwa auta już zjechały, dwa auta są w trasie, no licząc z tym, że ja dzisiaj wyjechałem, no to dwa auta mamy w trasie, kierowca też zjeżdża w środę, jest teraz aktualnie w drodze na rozładunek jutrzejszy w Słowacji. Też ładuje do Niemiec, tylko że on jedzie w okolice Bremy, no i coś będziemy szukać mu na przykład do Polski albo w okolice Berlina, no i z Berlina mamy jakieś dwieście osiemdziesiąt kilometrów do nas, do domu, więc już stamtąd nawet będzie można wrócić na pusto i będziemy startować dopiero po nowym roku czwartego albo piątego stycznia, więc tak to będzie wyglądało. Czas już będzie zakończyć ten rok i przygotować się na drugi. Tak więc ja myślę, że odezwę się do Was za chwileczkę, jak będę już, myślę, po stronie czeskiej, bo mam do granicy niespełna może dwadzieścia pięć kilometrów. Mamy kolejny dzień, godzina ósma zero pięć, już powinienem być dawno na rozładunku. Co prawda rozładunek mam możliwy do godziny dwunastej, czy tam nawet do czternastej, ale miałem taki plan, żeby to rozładować najpóźniej o godzinie ósmej zero zero, a nawet o siódmej, ale niestety tak się nie stało, ponieważ stanęłem czterdzieści kilometrów od granicy austriackiej, już po stronie austriackiej, ze względu na to, że bardzo, ale to bardzo silnie zaczął wiać wiatr. Stwierdziłem, że ta jazda nie ma najmniejszego sensu, bo jest to dość niebezpieczne. Zresztą osoby, które jeżdżą busikami, wiedzą, że jak silnie wieje, to jest to bardzo słaba jazda. Niebezpieczna przede wszystkim, bo można stracić kontrolę nad samochodem, no i po prostu wylądować w rowie albo, albo gdzieś po prostu wyjdzie z tego jakaś gorsza tragedia. Ale no stanęłem i miałem po prostu wstać jakoś o godzinie czwartej trzydzieści i dolecieć na godzinę ósmą.
Ale stwierdziłem, że pośpię sobie półtorej godziny dłużej ze względu na to, że praktycznie do samego rana wiał bardzo silny wiatr i jak się budziłem co jakieś czterdzieści minut, jestem, powiem wam szczerze, no niewyspany, nie będę tego ukrywał, no bo za każdym razem jak się obudziłem i próbowałem zasnąć, to miałem wrażenie takie, że zaraz po prostu, pomimo tego, że stoję na parkingu, to ten bus zaraz się przewróci na bok. I w pewnych momentach miałem takie uczucie, jakby ten bus się faktycznie odrywał od tego asfaltu, ale no jest wszystko ok. Jak już po prostu wstałem o tej godzinie czwartej piętnaście, no to już się ten wiaterek uspokoił, przejechałem ten Wiedeń, Wiedeń mnie troszeczkę też przytrzymał jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, doszło do czasu po prostu jazdy, bo był koreczek na robotach drogowych, ale finalnie jak już przeleciałem ten Wiedeń, jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów od Wiednia, już się wszystko uspokoiło. Zresztą sami widzicie, za mną troszeczkę takie ciemniejsze chmury, przez chwileczkę padał dość mocno śnieg, ale jak widzicie przede mną robi się niebieskawe niebo, więc jest wszystko jak najbardziej w porządku. Jeszcze mam sto trzydzieści kilometrów do rozładunku. Mam nadzieję, że nic tutaj się nie wysypie po drodze, bo załadunek kolejny mam maksymalnie do godziny dwunastej i mam nadzieję, że mm, spokojnie wyrobię się w czasie. Ostatnio jak byłem na tej firmie, do której teraz jadę, no to rozładunek był szybki, sprawny, więc mam nadzieję, że teraz też tak będzie, więc jak już dojadę na miejsce, to się do Was odzywam. Ja już jestem na rozładunku, idę się zameldować i odzywam się za chwilę. No i dobra, towar rozładowany, autko już puste. Czekam teraz tylko na papiery, za ten czas sobie zamknę samochód i będziemy jechać na załadunek. O, jakieś papiery mi wypadają. Jesteśmy na tankowaniu w międzyczasie w okolicach Grazu i powiem Wam szczerze, że cena paliwa aktualnie w Austrii to jest euro trzydzieści trzy dokładnie i to jest naprawdę duża różnica w porównaniu do cen paliw w Niemczech, bo w Niemczech paliwo jest w granicach teraz euro sześćdziesiąt pięć, euro siedemdziesiąt pięć i tak średnio wychodzi jakieś dwadzieścia osiem eurocentów albo trzydzieści pięć eurocentów taniej, jeżeli chodzi o Austrię, niż w Niemczech, więc to jest dość spora różnica. Więc na pewno dzisiaj będziemy dwa razy tankować w Austrii teraz, no i oczywiście gdzieś tam jeszcze po stronie austriackiej przed granicą niemiecką będziemy dotankowywać sobie do pełna. Ja mam jeszcze dziewięćdziesiąt niecałe kilometrów do załadunku, tak więc odzywam się, myślę, że jak już będę tam na miejscu. Ja już jestem na załadunku, jak widzicie, tam gdzie stanął ten Rumun, tym dużym. Muszę po prostu pójść do biura, się zameldować. Ładowanie będzie najprawdopodobniej z rampy, bo nie widzę tutaj bramy, aby mógł wózkiem tu wyjechać, więc spoko. Idę zobaczyć, ile będę musiał czekać. Fajnie by było, jakby się okazało, że ten towar jest już gotowy i po prostu będę mógł szybko to załadować i startować. Tak więc odzywam się, jak będę coś wiedział. Dokumenty już odebrałem, waga sześćset kilogramów. Nie będzie z rampy ładowane, tylko tutaj z tej bramy. Powiedzieli mi, żebym się potawił i poczekał trzydzieści minut, bo od dwunastej do wpół do pierwszej mają przerwę. Więc akurat sobie otworzę auto na spokojnie. Zrobię sobie też jakąś kanapkę, a zaraz jak wyjadę na autostradę, to Po prostu, ale by mu wy, wymusił i byłaby stłuczka na firmie. Podstawię się tutaj, rozepnę, zrobię sobie kanapkę w międzyczasie i czekamy. Dwie palety będą tu ładowane. Idę w pierwszej kolejności sobie przygotować auto do załadunku, tak więc odzywam się za chwilę. No i dobra, załadowane. Dwie takie paletki. Zabieram się za zabezpieczenie towaru i uciekam. Nie wiem, jakieś wykładziny załadowane czy coś w tym stylu. Mniejsza w to. Lecimy czterysta osiemdziesiąt kilometrów na dzisiaj. Nawigacja pokazuje mi, że będzie po robocie jakoś około godziny siedemnastej trzydzieści, więc elegancko. Mam nadzieję, że nic się nie będzie działo po drodze i ten czas będzie idealny, bo bym zostawił sobie na rano jakąś godzinkę jazdy i skończyłbym dzisiaj o szesnastej, może nawet piętnastej trzydzieści. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Odzywam się za chwilę, jak już wyjadę po prostu z firmy.
There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. Oh wait, do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Słuchajcie, moi drodzy, ja teraz sobie stoję w korku i to dość, dość dużym. Mam jeszcze pięćdziesiąt dziewięć kilometrów do rozładunku i to nie jest mi na rękę, bo plany mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo pozmieniały, bo po załadunku dzisiaj, po rozładunku dzisiejszym miałem coś ładować po prostu jakiś przerzut po Niemczech, gdzieś blisko granicy, żeby jutro po rozładunku wrócić sobie do domu, ale finalnie złapaliśmy ładuneczek do Francji, w okolicach Chemnitz, dokładnie do Marsylii, do Francji, i po załadunku biorę swojego teścia z granicy, moja kobieta go po prostu na granicę podwiezie i jedziemy z tym towarem do tej Marsylii w podwójnej obsadzie, żeby to zrzucić albo jutro do godziny dziewiętnastej, albo czwartek o ósmej i stamtąd na pusto będziemy wracać do domu, do Polski na święta, ponieważ no aktualnie stawki w tym okresie świątecznym, jak i przed świętami, bo już nikt tam po prostu nie chce jechać, bo nie ma aut wolnych, bo wszystkie już zjeżdżają do domu na święta, jak i po prostu między świętami, to te stawki są takie, że po prostu bez żadnego problemu mogę sobie na to pozwolić, żeby wrócić te tysiąc sześćset kilometrów na pusto i stwierdziłem, że to będzie chyba lepsza opcja niż po prostu ciąganie z samochodu po jakieś dwadzieścia eurocentów, czy tam dwadzieścia pięć czy trzydzieści eurocentów do Polski. Więc jeszcze takie kółeczko, wypadzik do Francji przed samymi świętami na zakończenie tego roku. Ja teraz po prostu czekam, aż to wszystko ruszy i mam nadzieję, że zaraz to ruszy, bo mam dwie godzinki podlotu na ten załadunek, a chcę to załadować do godziny trzynastej. Później dwie godzinki mam jazdy na, niecałe dwie godzinki jazdy mam na Zgorzelec. No to po prostu chciałbym tak do godziny szesnastej już kierować się w kierunku granicy francuskiej. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo sami zresztą widzicie, co się dzieje. Wszystko stoi, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Znaczy nie wiadomo z jakiej przyczyny. Strzał jakby nie inaczej, no. Roboty drogowe za dwa kilometry. Odzywam się za chwilę. No i dobra, ja już jestem na rozładunku. Idę z papierami i mam nadzieję, że szybko rozładują, bo czas mnie goni i to nie ziemsko. Trzeba zadzwonić. Słyszymy się za chwilę. No i dobra, rozładowane. Zamykam auto i podstawiam się na załadunek, bo czas napięty dzisiaj i to bardzo. No i dobra, ja już jestem na załadunku. No i dobra, wszystko się odnalazło. Idę wypisać C M R-kę, mam wrócić do niej z papierami. Załatwimy pierw papiery i zaraz będziemy ładować. Załadujemy na Zgorzelec i jedziemy do Francji. Towar załadowany, jak widzicie. Jedna większa paleta, dwie mniejsze i dwa kartony. Zabieram się za zabezpieczenie towaru. Jest to A D R na wyłączeniu, więc potrzebna tylko do tego gaśnica dwa kilogramy i można z tym jechać. Cała waga łącznie pięćset sześćdziesiąt kilogramów, więc lajtowo. Spinam się, czekam na papiery i będziemy startować. Teraz kierunek Zgorzelec, tam chwilowa przerwa, dosiadka mojego teścia i lecimy na Marsylię. Ja już właśnie wystartowałem. Kilometrowo wygląda to tak, tysiąc osiemset jeden kilometrów. No niecałe dwadzieścia cztery godziny jazdy, pokazuje nawigacja, no ale wiadomo, jakieś koreczki po drodze, czy coś takiego, przerwa na spanie, czy tam coś, żeby zjeść. Jadę teraz na Zgorzelec, to już jest właśnie mm, kilometrówka z tym Zgorzelcem, bo tak to wychodzi o dwieście czterdzieści kilometrów mniej, no jakbym stąd startował. Więc tak to wygląda. Na Zgorzelcu jakoś około godziny szesnastej trzydzieści powinienem być, jak wszystko pójdzie dobrze. No i będziemy dzisiaj jechać jakoś, myślę, że spokojnie do godziny dwunastej, pierwszej, jak nie dłużej. Ja już jestem na Citronexie, rozpoczynamy zaraz tankowanie i chwila przerwy, przejedziemy sobie na drugi parking na Orlen, zjeść jakiegoś hot doga, wypić kawę i lecimy dalej. Właśnie zatrzymaliśmy się na obiad. Mamy dzisiaj kolejny dzień, jest godzina piętnasta, jeszcze pięćset kilometrów na rozładunek na jutro. Więc myślę, że bez żadnych problemów zrzutka ósma i jak najbardziej jutro możliwa. Zjemy obiad, wypijemy kawę, herbatę i startujemy dalej. Tak to wygląda. Odzywam się, jak będziemy już kawałek dalej. No i już dojechaliśmy. Właśnie czekamy na rozładuneczek. Towar idzie na statek i płynie sobie dzisiaj gdzieś na drugą stronę oceanu. Zaraz wózkowy ma przyjechać z podpisanymi dokumentami. Ja się zabieram za po prostu Rozpięcie towaru i przygotowanie do rozładunku. No i co? Zaraz zjeżdżamy na jakieś śniadanko po rozładunku i pędzimy do Polski, do domu. Na pusto, tak jak wam mówiłem wcześniej. Chyba że moja kobieta jeszcze coś poszuka przez pół godziny i coś zabierzemy, ale raczej w to wątpię, więc raczej obstawiam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziemy wracać na pusto. Tak więc odzywam się za chwilę. No i dobra, towar rozładowany, woda się na herbatę i kawę gotuje. Na ten statek tutaj po prawej stronie ten towar przywieźliśmy. To taki bardziej statek transportowy, bym powiedział, który dzisiaj odpływa o godzinie trzynastej. A ja sobie idę zobaczyć tutaj na falochrony. Powiem wam szczerze, że jest naprawdę ciepło. W samej bluzie jestem tutaj. Jest naprawdę ciepło. dwanaście stopni jest. U nas dziś jest minus sześć stopni w domu, w Polsce, a tutaj dwanaście na plusie. Zobaczcie, jak spokojnie. Zero wiaterku, naprawdę przyjemnie. Zero wiaterku i to mi się podoba. Jeszcze przed świętami taki widoczek na zakończenie tego roku. Elegancko to wygląda. Tam jakiś sobie stateczek płynie w oddali. Jeden, tam chyba drugi. Czy to jakaś wyspa? Wygląda to jak statek, ale może i być też to wyspa. Nie wiem, nie dowidzę stąd za bardzo. Wy też tego pewnie nie widzicie. Ale naprawdę, pierwszy raz się zrzucam tutaj w porcie w Marsylii. Jest naprawdę elegancko. No nic, wracam z powrotem do busa. Porobię parę fotek i wracamy. tysiąc pięćset kilometrów do domu mamy, więc plan jest taki, żeby ujechać dzisiaj do granicy niemieckiej albo gdzieś w okolice Stuttgartu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, ale w każdym bądź razie tak, żeby jutro na godzinę piętnastą, siedemnastą być na miejscu w domu. No a jak się nie uda, no bo mogą być różne jakieś korki czy coś takiego, no to trudno, no. To już po prostu jest loteria. Albo będą korki, albo nie. No raczej nie powinno być dużego ruchu pod względem ciężarówek, no bo raczej wszystko już o tej porze zmierza do Polski, albo już jest w Polsce. Odzywam się do Was, jak już będę tam kawałek dalej, jak już wystartujemy. No i dobra, moi drodzy, jak widzicie, ja już jestem na miejscu. Wczoraj zjechaliśmy przed Wigilią o godzinie siedemnastej z tej Francji. Cała flota już jest na placu, wszystko stoi do czwartego stycznia. I co? I z tego miejsca też chciałbym życzyć Wam przede wszystkim zdrowych, wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Oby przyszły rok był lepszy niż ten, który się już kończy. No i po prostu jedyne, o co mogę Was prosić na zakończenie tego materiału, to po prostu zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i koniecznie wpadajcie do mnie na Instagrama, który po prostu wyświetli się gdzieś tutaj na dole, po prawej albo po lewej stronie. Tak więc co? To była moja, to jest ostatni najprawdopodobniej odcinek w tym roku i słyszymy się w kolejnym. Tak więc dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście i jeszcze raz zdrowych i wesołych świąt. Do usłyszenia.